Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na film z relacją z giełdy, która odbyła się 16 września 2023 roku we Władysławowie na terenie Pixelmanii. Przyjechało kilkunastu różnych wystawców i tutaj widzicie teraz nasze stoisko i pokażę też na filmie kilka innych stoisk, ponieważ było wiele różnych wspaniałości, różnych fajnych rzeczy, gier, konsol, sprzętu, zabawek, więc postanowiłem to uwiecznić na filmie. Dużo różnych właśnie wspaniałych rzeczy. Gry na Nintendo Wii, na PlayStation, na PlayStation 1, na PlayStation 2, na PlayStation 3 również, na Xboxa 360. Tutaj było dosyć takie duże stanowisko właśnie z grami na różne platformy. Właśnie przed chwilą widzieliśmy również gry na PSP, gry na Nintendo, SNES-a i Nintendo 64. Bardzo dużo gier na Nintendo DS-a, bardzo dużo gier na PS3, tak jak widać teraz na ekranie. Również był kosz z grami na PlayStation 2, a nawet kilka koszyków. Gry na Game Boya i PlayStation 1, dwa koszyki. No, sporo zacnych tytułów na pewno. No i sprzęt, tutaj różne joysticki i nowsze platformy PlayStation 4. Stanowisko C64 Lover, czyli głównie sprzęt do Commodore 64. I w hali obok, gdzie znajdowała się pizzeria, stały dwa automaty. No i było jeszcze takie tutaj jedno stanowisko z grami i zabawkami.
Pewnie tak, u mnie troszeczkę teraz zaraz sprawdzę.
Przodem został polecony.
No. No jak naciskasz, to ten. Z tyłu to widzisz dzióbkiem tam świruje. Super, super, fajnie. Również dzięki, miłej zabawy z synem.
Dzięki. Dawno nie zobaczyłem. Takiego samego miałem, jak byłem w wieku Mikołaja. Takiego samego.
Na te stykowe te.
Radio ma, wiesz, radio ma wbudowane.
Zaraz pójdę tam, wiesz, kupić Bana może tam też było.
Ekstra bas przecież.
Idę do tego lubelskiego, wiesz, zaraz.
Mono.
Ja mam, widziałem.
Jezu, ktoś samobójstwo popełnił.
No. Fajnie bardzo. Ja kupiłem też Walkmana taniego w jakimś charity shop w Rumi i też oryginalny Panasonic, ale nie taki wypasiony, nie? Taki też, nie?
Ja kupiłem za stówę. No to się któremu szukałem, to tam wziąłem, pokazał tylko, wiesz, karton i w środku, że w folii i napisał nowka, nowka, nie?
Aha.
I wiesz, nigdy nie odpakowany, no zapłaciłem tam sobie stówę, to była stuwa, to drogo za takie auto.
Co ja może 100? 150, tak?
Wiesz co,
Chyba, że dorzucisz mi za 50 tego. No.
no, za 50.
Tylko, że była przeprowadzka, jak to mi spadło wszystko, wszystkie trzy części, wiesz, to całe opakowanie mi poszło. Mam taką samą, tylko bez zapakowania.
Ja właśnie ją kupiłem jako nową sztukę, nie? Tak no, 8, 7 jeszcze mówię.
Wiesz, mi to właśnie... Jest to.
Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press ratujemy Polonezy.